A więc cześć siemanko, z tej strony Błażex widzowie, jak widzicie wbił, a wszedł update do Fortnite'a. Tak bardzo się cieszę, bo w końcu minął ten update Star Warsowy. Ja jeszcze w ten update nie grałem, nic dosłownie widzicie, mam zerowy, tylko zaktualizowałem, więc co, wchodzimy w, do gry numer jeden. Mam nadzieję, że fajne będzie. Patrzcie tutaj na karnecik, ja jeszcze go nie mam, ale będę go miał. Patrzcie tutaj, takie coś. Ten skinek jest spoko, tutaj mamy takie rzeczy. Ej, miały powrócić rzekomo fajne bronie, więc zobaczymy sobie to w grze. Miały powrócić, miały być trio cash cupy. Ja tu trio cash cupów nie widzę, tylko widzę trio F N C S-y. Eee, no i co? Miały być połączone areny z rankedami, ale nie wiem, jak to będzie, widzowie. Dzisiaj sobie nie gramy rankedzików, bo rankedziki sobie zostawimy na inny film. E, ale dzisiaj, tak jak widzicie, gramy sobie normalną grę. Dobra, już nas przyniosło bardzo szybko, bo Fortnite powraca do życia. Jest bardzo dużo osób aktualnie w lobby. I mamy tutaj... To było? Tak, to jest, to było, to tak. Tutaj mamy nową miejscówkę, tu mamy... Tu zostały te Star Warsowe i mamy tu. Dobra, ja bym poleciał w te miasto z... Co oni usunęli? Czekajcie, bo ja tam nie jestem za bardzo obeznany w tej mapie. Aha, no dobra, no to co, polecimy sobie... O, tutaj te miasto było, czyli miasto usunęli albo zmienili. Albo coś. Więc znowu, tak jak widzicie, są y, trzy tutaj miejscówki. Na trzy sobie polecimy. Najpierw polecimy na tą, na którą zaznaczyłem. Co mamy tam po prawo? Takie C, widzicie to? Nie wiem, zobaczymy, skaczemy. <coughs> Oj, przepraszam. Tutaj mamy na mapie takie coś. Medalion. Czy to jest medalion? Nie wiem, nie wiem, widzowie. Mm, czekajcie, medalion, co to jest, co to jest, widzowie, nie wiem, ale fajny biom, taki biom mi się kojarzy z starszym Fortnite'em, więc fajnie, fajnie, to na plus. E, serio, bo Fortnite ostatnio tak popsuł swoją grę, więc oby to obudowali, żeby Fortnite się jeszcze nie kończył. Leci tu, no tak troszeczkę typków tu leci, no nie, bo nowa miejscówka. Mam nadzieję, że się nie włoży na start, jak się włoży, to trudno. E, tutaj mamy taką, no taką azjatycką, że tak powiem, format. I ten sezon jest o bohaterach, superbohaterach, więc no ciekawie. Co tu są za bronie? Co gówno powróciło? Ja tej broni akurat nie lubię.
dwadzieścia dwa. Co on dostał? Co to jest? To jest to, ale widzę, podobno powrócił ten taki dowalony P M. Y, Podobno powróciła dowalona snajpa, więc to wszystko sobie przetestujemy. Nie wiem, czy tutaj mamy coś ciekawego. Mamy to, to sobie wymienimy. Dobra, uleczony jestem, bierzemy to. Mamy tą pompę. Co to jest za pompa? Y, Nie wiem. Dobra. To, co to... Y, To było już kiedyś w Fortnite, ale ja tam nie pamiętam, co jest najlepsze. Dobra, wchodzimy, wchodzimy na tą miejscóweczkę. Zbierzmy tylko sobie szybciutko masa. Oczywiście lagi jak zawsze muszę mieć, tradycyjnie. A tu co mamy? Co to jest? Dobra, przetestujemy sobie, bo dzisiaj testujemy update, a nie yy, gramy na poważnie. O, tą pompę akurat sobie weźmiemy, to nie jest nic nowego, no ale to pompa jednak jest dobra. Dobra. Trochę głos mam, widzowie, zdarty, bo wczoraj byłem na Skolimie, na Wersow, więc widzowie mocno, mocno. No. Tutaj. Dead! Kurde, co to jest? Nie, zostaw mnie! Zostaw mnie, kolega, ja się nie chcę z tobą bić. Co, co ten ziomuś miał? Co ja mam? Ja mam jakiś medalion? Coś? Zostaw mnie! O, to co to jest? Aha, ja tak ludzi mogę oznaczać. Nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Nie! No żyję. Nie wiem jak, ale żyję. Nie wiem, co się stało. No nie, no. Czemu on jest taki dobry? No, nie wiem, widzowie. Ranga bohatera? Ale ja nie gram rankedów. To co to jest, widzowie? Nie wiem, zdenerwowałem się. Nie wiem, lagi non-stop. Widzowie, zresetuję sobie komputer i Fortnite'a. E, I co, no i widzimy się w grze następnej, no nie? Dobra, widzowie, jesteśmy w grze numer dwa. I lecimy także na drugą miejscówkę. Ja sobie tylko podejrzę, co tam się dzieje na tamtej miejscówce. O Jezu, nie wiem. Wiem, że mam czterysta pingu, czyli tradycyjnie, ale co oni dodali? Co ten Fortnite tutaj dodał? Jest to bardzo ciekawy format tej miejscówki, taki bardzo nowoczesny. To jest takie... Nie wiem, jak ja mam to określić, no dziwne, dziwnie to wygląda. To nie są moje typy te tutaj gierki. Ale no spoczko, może będzie moim nawet miejscówką, zobaczymy. Jeszcze nie wiem, z-, będę musiał to ogarnąć moim duo, trio i wszystkim. Wiem, że tu mam typeczka, ale czy jest ta broń, którą zespekulowali ludzie, że będzie?
Mam nadzieję, że ona serio jest tutaj, a nie, że to był jakiś clickbait czy coś tego typu. Wiem, że typa mamy. Ja na niego wy wykampię. Wykampię do niego. Dostał? Dostał? Nie, nie, nie. Czekaj, miał coś leczenia? Nie miał, dobra. Szybko się leczymy. Miał także tylko pompę. Nie wiem, no nie ma żadnej. Nie wiem, nie wiem, no mam nadzieję, że powróciła ta broń. Ja nie wiem, jak to się nazywało, więc nie jestem w stanie wam objaśnić nazwy tego. Yy, ale dobrze, teraz lecimy tutaj. W typeczkę. Jak nie przeżyjemy, to trudno. Ale jednak liczę, że przeżyjemy. Ale co my mamy? Co to jest to C po lewo? Ja nie wiem, widzowie. My trzeba obejrzeć sobie Jacobika, bo Jacobik już mity wstawił. Ale widzowie, chcielibyście... E, tak jak Jacob robi mity, chcielibyście mity ode mnie, no tylko, że to ja będę robił. Będę wszystkie mity robił, to co Jacob, bo ja nie znajdę sam, bo ja nie umiem z Twittera znajdować mitów. Tylko, że to będzie w formacie mnie. Nie wiem, jak chcecie, piszcie. Choć to ja będę miał utrudnione zdanie, bo on to ma e, no kod twórcy. I może sobie tworzyć prywatne gry, więc widzowie, jeśli byście chcieli, żebym też tworzył prywatne gry, żebym tworzył customy, to zostawcie subika, bo wtedy będę, jak będę mógł zarabiać, kupię sobie internet i będę mógł robić dla was live'y i będę mógł robić z wami customy, będę mógł robić z wami wszystko, więc proszę, zostawcie suba, będę bardzo wdzięczny. Ale posłuchajcie tego odgłosu. A, nie, no bo nieważne. Ale dziwne to tak brzmi w początku. Co my tu mamy? Nic ciekawego. Gdzie są typy? Proszę, proszę, gdzie są typy? O! Cyk, cyk. Tam są typy. Dobra, dobra, polecimy w nich. Tu co jest? Ta pompa. Czy oni tylko dodali tą pompę? O co chodzi? Ta pompa jest wszędzie. Tak jak ten karabin, co ja mam tu w E Q, co ten ziomek z niego strzela. To on po prostu wszędzie jest praktycznie, widzowie. Wszędzie. Gdzie, gdzie te typy są? O, mamy, dobra, mamy jakąś nową broń. Ale dobra, to weźmiemy sobie jako tak, tak, tak. Przeładujemy, bo to jest ciekawa fo-, ciekawy format tej broni. Przetestujemy sobie go. Essa. Ale łatwo, ja pierdzielę. Dobra, mamy następne leczenie, więc jest dobrze. Przetestujemy sobie tą broń, po, którą mam pod trójką. Nie wiem, ciekawa, ciekawa to jest broń. O, mam s-, mamy tutaj Surge'a. Nie Surge'a, jak to się nazywało? Zobaczmy, jak to strzela. Co jest? To jest, dobra. Więc już wiemy, co jest następne. Y, pociąg. Co mamy tutaj w tym B? Czy ja mogę to wtedy przejąć, jak mam te B? Chyba tak. Więc idziemy sobie to przetestować. Na szybciutko. Dobra, dobra. Widzowie, ciekawe. Gdzieś tutaj typek jest w pobliżu.
Nie wiem gdzie, ale jest to stresujące, jak typek wie, gdzie ja jestem. Dobra, otwieramy to. Okej, i mi się to... I dostaję dar przełomu burzy. I co? I co mi to daje? To mi coś daje? Aha, ja mam takie... Okej, czyli im ten, tym mam lepszą skrzynkę. Dobra. Chciałbym typa z tego trafić, że zobaczyć, ile to daje chociaż, no nie? Wiecie, o co mi chodzi, wiecie, o co kamo, widzowie. Nie, dobra, on jest dobry. No i mnie porobił, widzowie. Dobra, no przetestowaliśmy drugą miejscówkę. Więc tak, pierwszą miejscówkę oceniam takie siedem na dziesięć. Taka mocna siódemeczka, bo powiem tak, zagrałem na niej mało, ale no, choć to jest takie starsze typy, bo takie już były, choć to nie jest mój klimat. Tą miejscówkę oceniam siedem, też taką mocną siódemeczkę, a następną miejscówkę zobaczymy, jak ocenię. Poleciałem, a więc w skrócie tutaj poleciałem na miejscówkę, na tą, którą zaznaczyłem, to jest miejscówka numer trzy. W ogóle jedno, jedna miejscówka się nie nagrała. Tutaj pokazuję, na tej miejscówce jest medalion. Oceniłem tą miejscówkę, na którą pokazałem e, siedem na dziesięć, tą, na którą lecę, mówiłem, że się zapowiada dobrze, ponieważ usunęli tamten biom, który mi się nie podobał. Widzowie, tak, nagrywam to po tej rundzie, bo nie nagrał mi się e, tutaj dźwięk, więc lecimy tutaj e, i ogólnie mówię, że fajna miejscówka, mam nadzieję, że będzie najlepsza i lecimy, lecimy, lecimy. Tutaj zacznę, teraz będę mówił, że tutaj się chyba wkłada duszki, tak jak w tamtym poprzednim sezonie. O, tutaj teraz lądujemy na, będziemy lądować na amunicji, potem z skrzynki dostaniemy niebieską pompę. Bierzemy sobie karabin, wziąłem tymi rękawicami, teraz walnę sobie. I widzowie co, bierzemy teraz karabin. I przypominam jeszcze raz, że nagrywam to po tej rundzie, ponieważ nie wiem, czemu mi się dźwięk nie nagrał, ale dobra, oczywiście mam jak, naj, jak zawsze największy ping, jaki się da, więc sobie oceniłem dwie miejscówki, bo jednej nie dałem rady chyba. A ja nie wiem, widzowie, czy dałem radę, czy nie. E, Po prostu oceniłem tam ile, jaki film nagrałem, tak nagrałem. E, W następnych filmach dowiecie się więcej o tym sezonie. Dobra, teraz wlatuję w typa, sprawdzam, co te rękawice dają. Wlatuję w typa, cyk, ładnie tutaj wlatuję, niższe, cyk, przejmuję. To też ładnie przejmę, cyk. Teraz też ładnie to zrobiłem. Teraz wchodzę i oczywiście dostałem plecy. No i co ja mogę powiedzieć? Eee, no, przetestujemy w tym w następnych odcinkach, gdzie będę grał rankedy, będą jakieś challenge. Oczywiście napiszcie, czy byście chcieli te mity od Jacobika. Eee, i co, i co? Teraz tam mówiłem, żebyście zostawili łapkę w górę, subika, że mam nadzieję, że wam odcineczek wam się podobał, że odcineczek wam się podobał. Eee, I co ja wam mogę rzec? Dziękuję za oglądanie i siemano.